Po pierwsze, najpierw należy przywrócić system do działania. To, o czym już mówiłem. To jest naczelna zasada, którą się kierujemy i wszystko ustawiamy sobie tak, żeby pomimo dążenia do jak najkrótszych przerw w działaniu systemu jakoś sobie radzić. Pierwsza praktyka programistyczna. Szybko przerywaj działanie. To jest przeciwieństwo zwracania wartości domyślnych i połykania wyjątków. Należy jak najszybciej w momencie wykrycia błędu albo sytuacji nieprawidłowej przerwać działanie metody, fragmentu kodu, modułu. <clears throat> Jeżeli się tego nie robi, tylko się próbuje udawać, że się działa, to jest trochę taka sytuacja jak w fantastycznym kryminale. Ktoś kogoś zabija z pistoletu. Ofiara nabiera powietrza, siada do tramwaju, jedzie trzy przystanki, wysiada w parku, kupuje hot doga, zjada, wydaje z siebie okrzyk i umiera. No i wtedy jak przyjeżdża policja na miejsce, no to nie wie, skąd się człowiek wziął w tym parku, dlaczego jadł hot doga i dlaczego umarł. W podobnej sytuacji są programiści, którzy szukają błędów. Jeżeli nasz kod udaje, że działa i mówisz, dobrze, to ten wyjątek udam, że go nie ma, spróbuję coś zrobić, zwrócę wartość domyślną, połknę, później jest tak samo. Nasi programiści, którzy szukają błędów, później się zastanawiają, skąd się ten wyjątek wziął. W bazie widzę trzy rekordy, na, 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 na ekranie widzę jeden. Wszelkiego typu dziwne, magiczne, niewyjaśnione błędy, które się nie miały prawa rzucić, zazwyczaj wynikają z tego, że ktoś wcześniej udał, że się nic nie popsuło. Znowu kwestia nieprzewidywania przyszłości, tylko trzeba szybko reagować. Trzeba raczej pozwalać systemowi się psuć, wyświetlać strony z błędami, a sobie tak zorganizować proces programowania i, i, i produkcję oprogramowania, żeby radzić sobie w miarę szybko z awariami. Restarty, częste deploymenty, szybkie wprowadzenie poprawek na produkcję, jeżeli można. Należy maksymalnie uprościć obsługę wyjątków. Jeżeli w obsługa wyjątków jest skomplikowana, jeżeli próbujemy się podczas obsługi wyjątków dostawać do bazy albo jakieś stosować wyrafinowane techniki generowania H T M L, to zwiększamy sobie szansę, że podczas obsługi wyjątku obsługa wyjątku nam nie zadziała. I wtedy mamy klasyczny podwójny błąd, którego, podwójny błąd, którego śledzenie i wykrywanie jest bardzo trudne. Należy sobie, to już jest taka uwaga architektoniczna, zamontować bezpieczniki. To znaczy, że ze wszystkich miejscach, z którymi się integrujemy, zewnętrzne web serwisy, serwery pocztowe, nawet baza danych, należy sobie po, w kluczowych miejscach po, tak zaprojektować kod, żeby nasz system Jeżeli nawet nie jest w stanie działać dalej, to żeby się zepsuł w taki sposób, żeby nie narobić szumu. To znaczy należy we wszystkich, we wszystkich zasobach, do których dostajemy się przez sieć, wdrożyć timeouty. Niewdrożenie timeoutów powoduje, że wszystkie wątki w serwerze aplikacyjnym nam zawisają na połączeniu sieciowym i aplikacja ma taki sam objaw, jakby, jakby po prostu przestała działać. Bo na przykład timeouty sieciowe domyślne w jądrze systemów operacyjnych są na poziomie dwudziestu do trzydziestu minut. No i trzeba zatrudnić koronera, kogoś, kto te logi cały czas przegląda, robi analizy postmortem, sprawdza, dlaczego są błędy. Kogoś, kto pisze skrypty do analizy, kogoś, kto wymyśla, co się dzieje. U nas w firmie rola koronera jest przechodnia, rotacyjna. Po prostu raz na jakiś czas, w miarę możliwości oczywiście, ktoś z zespołu tworzącego aplikację po prostu dostaje tydzień pracy, że tak powiem, w kamieniołomach. I taki, taka styczność z systemem w produkcji bardzo pomaga, bo wtedy programiści widzą, w jaki system, w jaki sposób system się psuje, jakie są najczęstsze problemy. Środowisko produkcyjne zazwyczaj mało przypomina środowisko dewelopera. To, że tak powiem, bardzo uczula programistów na, na pewnego typu sytuacje i programowanie kodu w taki sposób, żeby później na produkcji było jak najmniej problemów. Kolejna sprawa. Rzucając wyjątek, musimy sobie za każdym razem odpowiedzieć na trzy pytania. Co się popsuło, gdzie się popsuło i dlaczego się popsuło. Co się popsuło, to jest yy, na pytanie, co się popsuło, odpowiada nam klasa wyjątku. Z tym zazwyczaj nie ma problemu, bo do niskopoziomowych rzeczy stosujemy standardowe klasy wyjątków z Javy, yy, a do wyjątków, które musimy obsłużyć z powodów biznesowych, tworzymy zazwyczaj własne wyjątki. Gdzie się coś popsuło? Odpowiada nam na to pytanie stack trace. I jeżeli tylko nie, nie stosujemy antywzorców, które powodują nam zżeranie stack trace'a, to sprawę mamy załatwioną. Java to, Java to załatwia dość dobrze. Najtrudniejsze jest odpowiedź na pytanie dlaczego. Na pytanie dlaczego odpowiada komunikat wyjątku. W komunikacie wyjątków powinna być zawarta możliwie pełna informacja na temat tego, dlaczego kod podjął decyzję, że należy rzucić wyjątek. Najlepiej jest tam umieścić wszystkie istotne struktury danych, na których żeśmy operowali, argumenty funkcji i tego typu rzeczy, które pozwalają nam później odtworzyć nawet jakiś fragment danych pobranych z bazy danych, który pozwala nam później odtworzyć sytuację awaryjną. Teraz tak, jeżeli mamy system obsługi błędów jakiś ogólny, to należy zalogować wszystkie istotne dane. To znaczy, jeżeli na przykład obsługujemy za pomocą strony awaryjnej jakiś wyjątek, to należy zalogować wszystkie dane. Nagłówki H T T P, ciasteczka, zawartość w sesji i inne rzeczy, z których Państwa system korzysta, które mogą mieć istotny wpływ na odtworzenie sytuacji awaryjnej.
Do tego ideałem byłoby, gdyby log, w którym to wszystko zapisujemy, łatwo się parsował. To jest bardzo kosztowne, więc nie robi się tego zawsze dla wszystkich y, sytuacji i jest trudne w utrzymaniu, ale pozwala w przypadku pewnych klas błędów łatwo otworzyć y, sytuację błędną. Jeżeli sobie tego typu informacje zalogujemy w taki sposób, że da się później napisać narzędzie, które te informacje z powrotem odczyta i wrzuci do aplikacji, to wtedy możemy dużo łatwiej odtwarzać sytuację przedawaryjną. Nie musimy na przykład przeklikiwać dwudziestu ekranów, co niekoniecznie nam się musi udać tak samo jak użytkownikowi, który zgłosił błąd. Jeszcze raz podkreślę rolę monitoringu. Z samych logów no, nie wszystko widać. Są takie sytuacje, że yy, logi nie działają. Mieliśmy taką sytuację w jednym z naszych yy, serwerów. Yy, to było na jednym z systemów Unixowych, no, z serwerem komercyjnym WebSeal w wersji piątej, że w pewnym momencie jedna z maszyn wirtualnych z klastra przestała nam się uruchamiać. Bez żadnego komunikatu na konsolę, bez żadnej informacji do logu. Metodą prób i błędów po dłuższym szukaniu wyszło nam na to, że log log four j przekroczył dwa gigabajty wielkości. Jeżeli się ten log skasowało, wszystko działało. I, i bez monitoringu zewnętrznego no nie bardzo można taką sytuację wykryć. No, trzeba wiedzieć, że proces nie działa. Ostatnia uwaga, proszę sobie zmienić szablon klauzuli catch w swoim I D E. Standardowe, standardowe szablony to są zazwyczaj antywzorce, które polegają na tym, że łapią wyjątek i go zjadają, zostawiając w komentarzu to do, ewentualnie robiąc e-print stack trace. No dobrze, to tyle w kwestii luźnego zbioru uwag, jak sobie radzić z wyjątkami. A to spróbuję Państwu teraz podać taką ogólną procedurę, któ-, którą my się kierujemy za każdym razem, jak wymyślamy sposób obsługi wyjątków dla jakiegoś fragmentu kodu.